Planeta Polin, czyli wielokulturowe przypadki Żydów polskich. W kolejnym odcinku naszego cyklu Dzień dobry mówią i Paweł Sulik.
Adam Balcer.
Dziś chcemy się przyjrzeć pewnemu stereotypowi, a raczej rozmontować pewien stereotyp. Stereotyp społeczności żydowskich, które żyjąc w niewielkich miejscowościach, we wsiach, w sztetlach, są zamknięte na świat zewnętrzny, na jego wpływy, to hermetyczne, bardzo religijne społeczności, które w zasadzie nie miały większego związku z tym, co było wokół nich w danym kraju, na danym kontynencie, na świecie. I dziś właśnie z tym stereotypem chcemy powalczyć.
Opowiemy Wam dzisiaj o Haskali, żydowskim oświeceniu. To jest okres rozkwitu nauki, pojawieniu się wielu nowych idei i oczywiście Żydzi z Polin odegrali w tym procesie bardzo ważną rolę, mieli kontakty z innymi kulturami, podróżowali po całej Europie, a nawet oddziaływała na nich Ameryka.
Planeta Polin, czyli wielokulturowe przypadki Żydów polskich. Znajdujemy się w jednej z sal Muzeum Historii Żydów Polskich Polin, sali przerobionej, zaaranżowanej na bibliotekę. Dlaczego właśnie tutaj przyszliśmy?
Jesteśmy tutaj, bo oświecenie to nauka i wiedza, a nie ma ich bez książek. A oprócz tego, z tego powodu, to jest ojciec Haskali, Mojżesz Mendelssohn. To jest Żyd z Niemiec Wschodnich, żył w osiemnastym wieku, związany bardzo z Berlinem, współpracował z najwybitniejszymi niemieckimi intelektualistami i dlatego właśnie Berlin uważa się za stolicę Haskali, miejsce narodzin. Ale to nie takie proste. My pokażemy, że trzeba jej szukać źródeł wcześniej, szukać w innych miejscach, nie tylko w Europie, ale też w Ameryce. I oczywiście pokażemy ogromną rolę Żydów z Polin.
Byliśmy w Berlinie i opowiadałeś o tym, że w zasadzie mówiąc o żydowskim oświeceniu, o Haskali, powinniśmy wyjechać z Berlina i cofnąć się w czasie. W takim razie gdzie jesteśmy teraz?
Wyobraź sobie, że jesteś w Amsterdamie w połowie siedemnastego wieku i jesteś na tak naprawdę wykładzie Rebe Menasacha ben Izraela, Żyda sefardyjskiego, czyli pochodzącego z Półwyspu Iberyjskiego, i był jednym z najważniejszych źródeł inspiracji dla Mendelssohna, dlatego że chciał połączyć rozum z wiarą, otworzyć Żydów na świat, na dialog z gojami. Pisał dużo o judaizmie, starał się walczyć z antysemityzmem, na przykład z tym mitem o mordzie rytualnym. Pisał w różnych językach, założył też księgarnię, drukarnię. W, w tej drukarni pracowali też goje, wydawano książki nie tylko po hebrajsku, tylko w innych językach. Współpracował z bardzo wieloma wybitnymi intelektualistami w całej Europie. I nie przypadkiem Amsterdam. To jest wtedy kosmopolis, jak właśnie pisano o tym mieście. Bardzo zaangażowane w handel globalny, szczególnie przez Atlantyk. I miasto, o którym Wolter mówił, że to jest księgarnia świata, bo tam drukowano, sprzedawano najwięcej książek na świecie.
Ale Berlin, Amsterdam, a tak jak zaczęliśmy dzisiejszy odcinek naszego cyklu, zostaje pytanie, gdzie są nasi Żydzi ze Sztetla, gdzie są nasi Żydzi z Polin?
Stęskniłeś się za ojczyzną. Dobra, wsiadamy na okręt w Amsterdamie i płyniemy do Polin, płyniemy do Gdańska. Zapraszam cię do sali obok. Tu jest, widzisz, okręt z, pod banderą holenderską. Przypływamy do Gdańska, bo wtedy na wielką skalę był handel właśnie pomiędzy Rzeczpospolitą poprzez Gdańsk z Niderlandami. Żydzi byli też zaangażowani jako pośrednicy w ten handel i podróżowali bardzo często z Gdańska do Amsterdamu albo z Amsterdamu do Gdańska, bo w Amsterdamie pojawiła się duża społeczność Żydów z Polski, którzy w połowie siedemnastego wieku uciekali przed wojnami. Stali się większością w mieście, powstały dynastie rabinów z Polski, utrzymywali kontakty z swoimi rodakami w Polsce, współwyznawcami, też obejmowali jakieś stanowiska w Polsce albo z Polski przyjeżdżali właśnie do Amsterdamu na jakiś czas. I Żydzi sefardyjscy, tacy jak Menasech ben Izrael, współpracowali z Żydami aszkenazyjskimi właśnie w Amsterdamie.
A na czym dokładnie polegała ta współpraca?
Chodź, pokażę ci, pójdziemy do drukarni. Jesteśmy w drukarni, typowej żydowskiej drukarni. Wyobraź sobie, że to jest drukarnia Menasecha w Amsterdamie, ale czujesz się jak w domu, bo jest wielu Żydów z Polin, odgrywają główne role w produkcji książek. Te książki to są albo Menasecha książki, albo inne, które są zapowiedzią oświecenia i które płyną do Polski poprzez Gdańsk, trafiają przede wszystkim do Lublina. Tym zajmuje się syn Menasecha, który sprzedaje i kupuje książki w Lublinie. Lublin jest wtedy jednym z największych centrów drukarskich żydowskich w Europie i oprócz tego odbywają się tam wielkie targi książki, połączone z jarmarkami handlowymi. Kupcy przybywają z całej Europy. Syn Menasecha umrze nagle w Lublinie, to będzie dla niego wielki cios, ale współpraca między Amsterdamem a Polską, drukarska, między Żydami nie skończyła się, tylko rozkwitła. To centrum drukarstwa przenosi się nieco właśnie później, po koniec siedemnastego wieku, z Lublina do Żółkwi. To jest przepiękne miasteczko położone dzisiaj w Ukrainie Zachodniej przy granicy z Polską.
Współpraca między Amsterdamem i Żółkwią?
Tak, dokładnie, od A do Z, ale opowiem Ci o tym więcej w sali poświęconej Żółkwi. Chodź. Drukarnię w Żółkwi, największą drukarnię żydowską w osiemnastym wieku w Rzeczpospolitej, założył Uri Fajbusz z Amsterdamu, wnuk jednego z pierwszych rabinów sefardyjskich Amsterdamu. Zaprosił go do Żółkwi król Polski Jan trzeci Sobieski. Żółkiew była dobrem rodowym Sobieskiego, bardzo lubił spędzać tam czas i zapraszając Uri Fajbusza, naprawdę zaprosił wybitnego fachowca w swojej dziedzinie. Wtedy reputacja była taka drukarni z Amsterdamu, że w Polsce drukowano książki z informacją nieprawdziwą, że wyszła ta książka w Amsterdamie. Tutaj zobacz, masz książkę, oryginał z Żółkwi, który został wydany w Żółkwi. Ale w Amsterdamie Uri Fajbusz wydał bardzo ważne dla Żydów polskich rzeczy. Wydał tak, pierwszą gazetę w historii w języku jidysz, a gazeta równa się oświecenie, tak? Po drugie, wydał Biblię w języku jidysz i to było pierwsze pełne tłumaczenie nowoczesne, zrobione tak, jak zrobiono, robili wtedy tłumaczenia protestanci holenderscy.
Mojżesz Mendelssohn tłumaczył Torę, czyli Pięcioksiąg, na niemiecki.
Dokładnie, zaraz ci o tym opowiem, tylko pójdziemy do sali, gdzie jest szkoła żydowska Jesziwa, gdzie studiowano Torę. Chodź.
Jesteśmy w Jesziwie, żydowskiej szkole, w której studiowano Torę. Tora to pięć pierwszych ksiąg Biblii. Zobacz, jest nawet napis: niemal nie było w całej Polsce domu, gdzie nie studiowano by Tory. Jednym z najważniejszych dzieł Mendelssohna było tłumaczenie Tory na niemiecki. Pomagał mu w tym Salomon z Dubna, który pochodził z Polski, z Wołynia i który dzisiaj Wołyń jest w Ukrainie i który był przyjacielem, współpracownikiem i nauczycielem syna Mendelssohna. Natomiast z Berlina przeniósł się do Amsterdamu i tam spędził resztę życia. I jego postać dobrze pokazuje, że wiesz, ten podział na wschód i zachód, jeśli chodzi o Żydów w Europie, że mamy tych postępowych na zachodzie, prawda, i tych konserwatywnych, tradycyjnych, zamkniętych na wschodzie, że to jest uproszczenie.
O czym mówiliśmy od początku tego odcinka Planety Polin.
Tak, dokładnie, dokładnie. I e, jeszcze bardziej to pokazuje na przykład przysłowia żydowskie, które mówiły tak, gdzie się zaczyna Polin? U bram Hamburga, czyli duża część Niemiec to tak naprawdę Polska, można powiedzieć żartobliwie. I w takim razie Berlin to też jest Polin i to też jest Europa Wschodnia. Jeszcze bardziej e, niż Salomon z Dubna ten fenomen pokazuje postać Mendela Lefina, innego bliskiego współpracownika Mojżesza Mendelssohna, który pochodził z Podola.
Z Podola, na którym byliśmy już w naszym cyklu Planeta Polin, byliśmy na Podolu i na Pokuciu, bo to tam właśnie opowiadałeś o hasydyzmie.
Dokładnie. Tak, ale Podole to nie tylko hasydyzm, ale też Haskala. Choć opowiem ci o tym w innej sali poświęconej Haskali. Lefin przez kilka lat mieszkał w Berlinie, gdzie był najbliższym współpracownikiem Mendelssohna, ale potem wrócił na Podole rodzinne, gdzie zaczął pracować dla Czartoryskich, uczyć ich dzieci. To była rodzina arystokratyczna, oryginalnie litewska, potem rusko-ukraińska, a wreszcie polska. Świetnie wykształceni ludzie oświecenia, mówili językami od łaciny po turecki, normalne na Podolu, i to mężczyźni i kobiety. I to oni dali pieniądze Lefinowi, żeby wydawał książki, pisał. Dlaczego? Dlatego, że bardzo cenili go za to, że był zwolennikiem unowocześnienia Żydów mieszkających w Polsce, był zdecydowanym przeciwnikiem hasydyzmu, opowiadał się za integracją Żydów z resztą mieszkańców Rzeczpospolitej, w tym za obowiązkową nauką w świeckich szkołach języka polskiego.
Zaraz, zaraz, a powiedz mi jedną rzecz. O jakich czasach ty teraz mówisz?
Mówię o końcu osiemnastego wieku.
Hmm, czyli konstytucja.
Dokładnie to są czasy Konstytucji trzeciego maja. Chodź do sali o Konstytucji, opowiem ci, jaki jest związek między Konstytucją trzeciego maja a Lefinem.
Mhm.
W trakcie prac nad Konstytucją trzeciego maja z inspiracji Czartoryskich Lefin przygotował manifest na temat Żydów polskich. Przedstawił historię Żydów jako odwieczną walkę pomiędzy takim judaizmem rabinicznym, racjonalnym, w który godził według niego wiarę z rozumem, z takim judaizmem irracjonalnym, mistycznym. I ten manifest miał wielki wpływ na Żydów w całej Europie popierających modernizację.
Jesteśmy w takim punkcie, gdzie żydowskie oświecenie Haskala spotyka się z głównym nurtem oświecenia, Konstytucja trzeciomajowa, polska konstytucja, która była drugą na świecie. Czy ta pierwsza konstytucja amerykańska miała wpływ na naszą?
Na pewno miała. Czartoryscy byli masonami i znali dobrze Benjamina Franklina, ojca założyciela Stanów Zjednoczonych, jednego z autorów Konstytucji Amerykańskiej. I on też oddziaływał na Lefina, bo poprzez Czartoryskich on się nim zainteresował i przetłumaczył na jidysz, i to w takiej wersji podolskiej jidysz, czyli ze licznymi zapożyczeniami z ukraińskiego, jak się doskonalić. To jest taka książeczka Franklina o trzynastu cnotach, jak je osiągnąć, w jaki sposób, ale on to zrobił, Lefin, to tłumaczenie w ten sposób, żeby jego czytelnicy, Żydzi, czytający w jidysz rozumieli, o co chodzi, więc to jest taki, można powiedzieć, podolska wersja Franklina. Ona została wydana w Lwowie, ta książka, i stała się bardzo popularna. Wielokrotnie ją wznawiano i moim zdaniem nie przypadkiem.
W dzisiejszym odcinku naszego cyklu razem z Żydami z Polin byliśmy i w Żółkwi, i w Lublinie, i w Gdańsku, w Berlinie, w Hamburgu, nawet w Amsterdamie, po to, aby w końcu dotrzeć do Nowego Jorku.
Dlatego, że dzisiaj było o żydowskim oświeceniu, europejskim oświeceniu, a nawet o atlantyckim oświeceniu. A przypominam ci, że Nowy Jork założyli Holendrzy, nazywał się oryginalnie Nowy Amsterdam. Dzisiaj to jest największe miasto żydowskie na świecie. A pierwszy Żyd znany z nazwiska, który trafił do dzisiejszych Stanów Zjednoczonych, przypłynął z Amsterdamu do Nowego Amsterdamu. Ale skąd się wziął w Amsterdamie? Najprawdopodobniej z Polin.
A my widzimy się w następnym odcinku w naszym cyklu Planeta Polin, czyli wielokulturowe przypadki Żydów polskich. Do zobaczenia mówią i Paweł Sulik.
Adam Balcer.